Gdzieś jesteś, o czym śnisz? Czy znalazłaś swoją drogę? Czy szczęśliwa jesteś dziś? Wciąż czuję zapach i dotyk twój. Nie zapomniałem naszych słów. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Tak jakbyś była jeszcze moja. Wciąż czuję zapach i dotyk twój. Nie zapomniałem naszych słów. Pamiętam, jakby to było wczoraj. Tak jakbyś była jeszcze moja. Tak bym chciał.
Proszę o uwagę, przeczytam komunikat. Rada Skazanych do Spraw Kulturalno-Oświatowych wraz z wychowawcą do spraw kulturalno-oświatowych organizują uroczyste widzenie z okazji Dnia Matki. Impreza odbędzie się w sobotę w Świetlicy Centralnej. Nie zwlekaj i już dziś zaproś swoje dziecko do lat dwunastu na wspaniałą zabawę. Będą gry i konkursy z nagrodami oraz zabawa z udziałem klauna i wodzireja, a także fotograf, który wykonywał Będzie zdjęcia. Czynny będzie również bufet. Zapraszamy. Dziękuję za uwagę.
Do apelu stan jeden. Gdyby ktoś ode mnie został z rodziny zamordowany i zabójca miał dostać karę śmierci, w pierwszym odruchu na pewno byłbym za, żeby był ukarany karą śmierci. Ale ja wiem, jak to jest, będąc na karze śmierci. Już to przeżyłem. I gdybym miał drugi raz wybór, to na pewno nie dałbym mu kary śmierci, tylko dożywocie. Bo on cierpi wtedy. Karą śmierci to co? Zostanie wyeliminowany, nie będzie cierpiał. I nie będzie go. I będą następni, i będą następni, i będą następni. To się nie zmieni. Ale dożywocie, no, no musisz siedzieć, no tak jak ja, teraz jest najprostszy przykład, no. No, no nie mam nic praktycznie, żadnych możliwości. No muszę siedzieć w celi dwadzieścia cztery godziny na dobę tylko w tych tutaj metrach. Rok za rokiem i nigdzie, nigdzie nie wyjdę. Nie ma dla mnie możliwości. Mój dzień to się zaczyna od rana i myślenie, gdzie tu załatwić papierosy i herbatę. To jest to. Pół dnia myślę i albo czekam. Potrafię stać tam czasami kilka godzin pod tą klapą i czekać, aż ktoś będzie przychodził, żeby się zapytać, czy nie ma zapalić, czy nie ma wypić.
Jem śniadanie i kładę się. Zjadam obiad, śpię do kolacji. Patrzę w ten telewizor, tak jak leci wszystko. Powiedzmy teoretycznie, że wyjdę na wolność za dwadzieścia pięć lat.
I... A ty moja kochana, a ty, <laughs> jak ty lubisz się pieścić. Aj, aj, aj. Mm. Zadowolony jestem, że takie coś, wiesz pan, mam. Bardzo jestem zadowolony, bo to przyjaciółka moja serdeczna. <laughs> Taka moja malutka przyjaciółka. Nieświadoma tego na pewno, co o niej mówię, ale może troszkę wyczuwa, że krzywdy jej nie robię, nie uderzyłem jej nigdy. A ja teraz, widzi pan, już teraz mi nie zależy na wolności. Kiedyś się rwałem. To, to takie życie. Zbrzydła mnie i ta wolność, już nie chcę myśleć jej. W ogóle nie tęsknię za tą wolnością. Jeżeli ja nie potrafiłem za młodu sobie życia ułożyć, kiedy miałem okazję ożenić się i mieć swój dom, dzieci, rodzinę, to teraz przed grobem jak człowiek stoi. Nie ubliżają, nie biją. Jeść człowiek dostanie. Od nich nic nie chcesz, to tutaj nawet trzy razy tylko dziennie. Śniadanie, obiad i kolacja. Nie przyjdą, nie, nie, nie przeszkadzają człowiekowi. Nie dokuczają. No i czego żądać? Powiedz pan, czego żądać, jak niektórzy na wolności gorzej żyją, gorzej żyją o sto procent jak my tutaj. Bo ja margarynę wyrzucam, te, czy to masło, czy margaryna, ale chleb nie wyrzucam, tylko wystawiam. Ale niektórzy wyrzucają przez okno chleb. To o czym to świadczy? Ta źle? Nie jest źle.
Siedział u nas jeden taki z podwarszawskiej mafii. Nie smakowało mu jedzenie, to sprowadzał sobie opiekane kurczaki z Warszawy. Po kilkanaście kilo w tygodniu. Ale nie podobało mu się tutaj i przeniósł się do innego więzienia, bliżej domu.
Gdyby była możliwość taka, że byłby jakiś przycisk w ścianie, guzik, który mógłby spowodować nagłą śmierć moją, to nacisnąłbym go już wiele razy. Sam bym to zrobił. To jest powolna kara śmierci. No bo przecież jakby się człowiek nie starał, to żeby nie myśleć o tym, co było i o tym, co będzie, no to przychodzą takie chwile, że trzeba o tym myśleć. Patrzy się i też się widzi. Jest moment, że ach, chciałbym tak, ale już tak nigdy nie będzie. I to boli. Jak się to widzi, to boli. I dochodzi świadomość, że, że to się nie zmieni. A wychodzę i odległość mnie przeraża. Nie wiem, czy, czy to jakaś choroba, czy coś. Widzę odległość i tak jakby to wszystko na mnie się waliło. Już tam już nie potrafię żyć za, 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 za klapą. A co, a co dalej? To już dzisiaj tak jest.
No wszystko jest bez sensu. To jest takie siedzenie jest bezsensowne. Sam ze sobą, nie wiem co zrobić. Bo wiadomo, że jest taka chwila, że musisz z kimś porozmawiać. To jedyne wyjście to rozmawiać z oddziałowym. Zadzwonić i wiadomo, że przyjdzie, otworzy i żeby zobaczyć drugiego człowieka, cokolwiek powiedzieć, żeby tylko nie myśleć o, o tym, co, o czym się myślało.
I to już wszystko, jeśli chodzi o konkurs. Zapraszam do udziału. Przeczytam informację. W dniu dwudziestego marca bieżącego roku w Świetlicy Centralnej odbędzie się turniej w tenisie stołowym o Mistrzostwo Zakładu Karnego. Rozgrywki prowadzone będą w kategoriach zespołowej, to znaczy oddziały, i indywidualnej. Do siedemnastego marca rozgrywane będą w świetlicach oddziałowych gry eliminacyjne.
Teraz wystarczy, że skazany myje się, sprząta celę, melduje się na apelu i nie ubliża oddziałowemu. To jest dobry skazany i może liczyć na nagrody i przepustkę.
Teraz nie krzywdy nie robią, nie ubliżają, nie biją. Panie szanowny, kiedyś za Gierka ciężka praca, głód i kary dyscyplinarne takie wynajdywał, żeby jak ktoś nie chciał pracować. Posty, nie posty, twarde loża, non stop grzeli dechy. Ta. A za Gomułki było w więzieniach, jak ja pamiętam, najlepiej. Za Gomułki, jak on rządził.
Za Gomułki było najlepiej. Ja przecież jako więzień w kopalni pracowałem w pięćdziesiątych latach. Na Wesołej, w Sośnicy robiłem. Tylko że wtedy miałem mały wyrok. W kopalniach więźniowie robili, zarabiali wszystkie pieniądze, wychodził. Stać go było nawet samochód kupić, złodzieja takiego. I ludzie protestowali na wolności. Jak to? Dostają wyroki, na przykład dziesięć lat, po pięciu latach już był na wolności, bo jak wykonywał normę, dostawał podwójnie, liczyli mu, dzień za dwa. Także tylko pięć lat siedział. I kupę pieniędzy wynosił ze sobą. Pełne kieszenie. Bo normalnie zarabia jak górnicy. A jeszcze jak ktoś był zdrowy, jak to się mówi, normę wykonywał na przodku czy gdzieś na ścianie, zaiwaniał, to kupę szmalu zarabiał.
Jeszcze parę lat temu na pierwszą zmianę pracowało tu czterystu, a na drugą dwustu skazanych. Kilkanaście ciężarówek dziennie z towarem stąd wyjeżdżało. Teraz pracuje co dziesiąty skazany. Trochę sprząta i remontuje więzienie. Reszta bąki zbija po celach.
Próbowałem starać się o, o jakąś pracę, jakąkolwiek. Cokolwiek, jakieś robić koperty, coś, coś sklejać. Cokolwiek robić. No to mi powiedziano, że nie ma narzędzi, nie mogę mieć narzędzi, no jestem niebezpieczny, no i nie, nie mogę pracować. No. Nie mogę nigdzie wychodzić, tam na korytarz sprzątać czy coś robić. No mogę siedzieć jedynie w celi. Jakieś zajęcie do celi, ale nie ma takich zajęć tutaj. Nie ma tam funduszy, żeby zapłacić czy coś takiego. No to już chciałem robić nawet tak, żeby, żeby coś robić. Cokolwiek, no. Ale to jest, nie ma możliwości. Próbowałem też naukę. To tam dostałem odpis od Rzecznika Praw Obywatelskich, że mogę się uczyć. Jako niebezpieczny mogę się uczyć, no ale indywidualnie, nie? Nie mogę iść tam gdzieś na grupę. No i ja indywidualnie nie potrafię, może, może i nie potrafię, ale... Może nie potrafię, może nie chcę, no. Zapytałem się o szkołę, no to mi powiedziano. Nie da rady. Zapytałem się o pracę, no nie ma. No i już nie mam o co się zapytać. Przecież nie mogę mieć żalu nie do wychowawcy czy do psycholog.
Jak jest jedna psycholog tam na, na nie wiem, stu czy dwustu skazanych, no to ile ona ma czasu dla jednego skazanego? Tam dwie minuty. Wychowawca, no na wychowawcę też nie mogę narzekać, no bo co? To co ma załatwić, to załatwi, no koperty czy kartki i to wszystko. Może rzeczywiście te dożywocie to jest po to, żebym się zmienił. Ale kto to widzi, czy ja się zmieniam, czy nie? Oddziałowy codziennie? Jak codziennie się zmieniają? No widzi, czy się zmieniam. No widzi, ja jestem raz smutny, raz wesoły. Przecież jestem codziennie taki sam, muszę być taki sam. Codziennie muszę się uśmiechać. Przecież nie mogę stanąć w klapie i płakać. Mówić, o Jezus, Panie Oddziałowy, jest mi bardzo źle. No powiedz, co mnie to obchodzi, no. Siedzisz, to siedź, nie? Przecież ja za siebie nie będę siedział. Wszystko. Wiele razy mówiłem, że nie wytrzymam tak długo, że muszę mieć jakieś zajęcie. Była pani psycholog czy wychowawca tam. No wychowawca to nie ma nic do tego, to głównie od psychologa zależy. No ale to słyszę odpowiedź, że inni wytrzymali, że inni siedzą po dwadzieścia lat czy po dwadzieścia pięć i żyją. No niech oni sobie żyją, ale oni żyją z przerwami. Przecież nikt nie siedział jeszcze tyle w więzieniu, jednym rzutem. Nie w tych, nie w tych latach. To było dawno temu, kiedyś był inny czas. Złodzieje mieli swoje zasady. Teraz już tych zasad nie ma. Kiedyś było inaczej, kiedyś nie byłeś sam. Obojętnie kim byłeś, byłeś, czy nie grypsowałeś, grypsowałeś, ludzie ci pomagali. Zawsze. Nigdy sam nie byłeś. Zawsze się starali. Jakieś grypsy, jakieś to. Nic się nie martw, będzie dobrze. A teraz? Teraz już nie. Teraz każdy sam sobie.
Proszę o uwagę, przeczytam komunikat. Biblioteka Centralna informuje wszystkich zainteresowanych, że do dnia szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku należy składać zamówienia na prenumeratę prasy na drugi kwartał tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Informator o tytułach i cenach poszczególnych czasopism znajduje się w Bibliotece Centralnej. Zamówienia należy składać bezpośrednio w bibliotece lub do wychowawcy do spraw biblioteki. Dziękuję za uwagę.
Jeśli są ludzie, rozmawiam z nimi, wtedy nie ma, nie myśli się o tym, co się zrobiło. Żyje się, coś się dzieje. Ale jeśli zostaję sam, jestem sam w celi, to muszę myśleć o tym, co się stało.
Widziałem, jak ta dziewczyna przecież umiera. Widziałem oczy tej dziewczyny. Czuję wstręt do samego siebie. Gdybym spotkał człowieka, który, który zrobił to, co ja, yy, właśnie z takich, z takich pobudek. Gdyby, gdyby to on mi powiedział, gdyby mówił to tak, jak ja bym mówił. Gdybym to ja stał obok i mówił sam do siebie, to tak jak powiedziałem, nie chciałbym mieć nic wspólnego z taką osobą, absolutnie. Nie chciałbym z nim rozmawiać, ręki mu podać w ogóle, nie chciałbym przebywać. I na pewno nie skazałbym go na karę śmierci, bo tak jak powiedziałem, że kara śmierci, no to by tylko umarł. Umarłby. Torturowałbym go na najwymyślniejsze sposoby, żeby cierpiał, żeby musiał cierpieć.
Mówią, że to jest niehumanitarne, kara śmierci. Ja wiem, czy niehumanitarne. Raz zasypią, koniec. Oszczędność jest na tylu, przez tyle lat na wszystkim. A tu co z tym człowiekiem zrobić? Za dziesięć piętnaście lat, jeżeli tak będą wymierzać kary, jak do tej pory, <laughs> będą więzienia pękać w szwach z dożywotka. I coś z tym faktem trzeba zrobić. Znów kodyfikacje będą. I co? Może pan nie wierzyć w takie cuda, ale siedziałem z kilkoma facetami na celi. Mieli wycinki o sobie z gazety. Wyrok został wykonany. Dla kogo to robią? A facet żyje, wyszedł. Ale opinia publiczna, wyrok został wykonany.
Że go powiesili, a facet żyje. Tak samo i tu, z dożywotnie, dożywotnie więzienie, no kilku, za dziesięć, za piętnaście lat coś z tym trzeba będzie zrobić.